Psik. Nie czuję się dobrze.
To moja młodsza siostra Lola. Jest malutka i bardzo śmieszna.
Psik.
Na zdrowie. Zwykle jest bardzo śmieszna, ale nie wtedy, gdy źle się czuje. A dzisiaj czuje się naprawdę bardzo źle. Ma okropny
Psik.
katar.
Dziękuję, Charlie.
Mama mówi, że wzięło ją na całego i żebym się nią trochę zajął, nim pójdę grać w piłkę.
Psik.
Jak się czujesz, Lola?
Jestem dzisiaj zupełnie, ale to zupełnie do niczego. Asik!
Nie będzie łatwo. Masz tu różowe mleko i ciasteczka na osłodę. Lola lubi różowe mleko.
Ble. O nie!
Lola, co się stało?
Różowe mleko, a smakuje jak zielone. A ciasteczka są twarde i nie mogę ich połknąć. Nie mam ochoty na mleko, ani ciastka, ani na nic. A kiedyś tyle rzeczy mi smakowało.
Tata mówi, że kwiatki poprawiają chorym humor.
Asik!
Zdrówko.
E tam, mnie one wcale nie poprawiają humoru. Nos mnie boli i nic nie czuję. A pamiętam, że kiedyś wszystko tak ładnie pachniało. Ach, jak ładnie! <laughs> Och, jakie słodkie! Ach. Asik! Naprawdę czuję się dziś zupełnie do niczego.
I wtedy znalazłem sposób, żeby rozruszać Lolę. Zaśpiewamy coś. Co ty na to? Ja zacznę. Słoneczko w kapeluszu. No co jest?
Hip, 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 hura! Charlie, ja nie mogę śpiewać. Gardło mnie boli i głos mi się łamie. A lubiłam śpiewać. Słoneczko w kapeluszu, hip, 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 hura! Słoneczko w kapeluszu, wychodne dzisiaj ma.
A może ty coś dla mnie zaśpiewasz?
Nie mogę, mam dzisiaj ważny mecz i Mark już na mnie czeka. Nie mogę go zawieść.
Bardzo cię proszę.
No już dobrze. Kto się cieszy razem ze mną raz i dwa? Kto się cieszy ze wszystkiego tak jak ja? Kto się cieszy ze wszystkiego, niechaj nie ukrywa tego i zaklaszcze w ręce tak jak ja. Czemu nie klaszczesz?
Bo nic mnie nie cieszy. Dlaczego tak okropnie się dzisiaj czuję?
Więc mówię, to dlatego, że masz w buzi zarazki.
Zarazki?
Inaczej wirusy. Chciałabyś je zobaczyć?
Aha.
To chodź.
Powoli, Charlie, mam nogi miękkie jak z waty. A. A.
Ach.
A. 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 Charlie, ja tam widzę chyba z 1000 zarazków.
Spróbuj policzyć.
Raz, dwa, trzy, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 64, 85, 50 milionów, miliard, 22 tysiące, 60, 150, 380 milionów,
Lola. To pewnie Mark do mnie dzwoni. Lepiej odbiorę.
No to przyjdziesz dzisiaj czy nie?
120
No pewnie. Tylko że Lola...
50
Gramy ważny mecz.
No wiem, zaraz wychodzę.
miliard, milion. Charlie! Charlie! Naprawdę okropnie źle się dzisiaj czuję. Dawno nie czułam się tak okropnie.
Lola, powiedziałem Markowi, że już idę. Mama przyjdzie się z tobą pobawić.
Ale ja z tobą chcę się dzisiaj bawić.
Dobrze, to może poukładamy puzzle.
Tam gdzieś są moje ulubione.
To te?
Mhm.
To ulubiona układanka Loli.
Jest.
Jest!
Jest.
Jest! Może już ci trochę przeszło, bo obiecałem Markowi, że przyjdę.
Jest. Zaraz, niech pomyślę. Tutaj.
To znaczy, że przychodzisz, tak?
No jasne, w tej chwili wychodzę z domu. Cześć!
Charlie!
Co znowu?
Brakuje mi kawałka, tego z uśmiechem.
Mama go z tobą poszuka.
Chcę, żebyś ty pomógł mi go szukać.
Spinka do włosów? Syrenka? Jest i uśmiech.
Jest. Gotowe.
Jak się teraz czujesz?
Czuję się okropnie i w ogóle mi nie przechodzi. Chciałabym już nareszcie wyzdrowieć.
No, to może zawołam mamę.
Nie, Charlie. Chcę, żebyś ty ze mną został, proszę.
Dobra, zostanę. I wtedy coś mi przyszło do głowy. Ej, Lola, gdzie jest twój motylek?
Właśnie nie wiem, Charlie. Chyba się nudził i odleciał. Nie wiem tylko dokąd. A ty jak myślisz?
Może poleciał prosto na motylkowe wzgórze?
Na motylkowe wzgórze?
Tak, na motylkowe wzgórze. Chcesz go poszukać?
Chcę bardzo.
Zobacz, to twój motylek!
Myślisz, że uda nam się go złapać?
Tak, jeśli się pośpieszymy. Lola, wskakuj!
Aha. Już skaczę.
Hop, patrz, on jest tam!
Odlatuję coraz dalej.
Trzeba zmienić obłok, szybko! Hop! <laughs> Hop!
Uwielbiam skakać po chmurach.
Hop! <laughs> Hop!
Hop!
<laughs> Hop! Chodź, Lola, zjeżdżamy na dół! Ui! Trzymaj się! <laughs>
Daj mi, Charlie, ja też chcę. <laughs> Nie uciekaj ode mnie, motylku. Charlie, który motylek był nasz?
Ten z różowym sam cię znalazł.
O, jaki wesoły. <laughs> Nie, tędy, tędy. Pomogę ci, chodź.
No chodź, Charlie.
Idę, idę. O, psik! O,
No nie.
o, psik!
Charlie, no i jak się czujesz?
Oj, niestety nie za dobrze.
Kto się cieszy razem ze mną raz i dwa?
Chcesz układankę? Albo możemy skakać po chmurach. Aha. Nic się nie martw, będę z tobą przez cały dzień, aż do wieczora, dopóki nie poczujesz się zupełnie, całkowicie zdrowy.
Mamo?